Boże, wiecie, co się stało? Otworzyłem sobie tego mega boxa. Patrzcie na to. Pyk. Pierwszy dzisiaj wymaksowałem max i patrzcie, co dropnąłem. Super, kanonata w biegu. Max załaduje się szybciej w biegu. A patrzcie jeszcze na to. Dżin! Wsparcie. Fajnie, fajnie. Ja nie mogę, ale się tam... Dobra.
Tęsknię za tobą. Miałem nadzieję, że to powiesz. Nie widzę tutaj żadnych super rzadkich nosorobotów. Jesteś pewien, że to ty? Eee, tak. Możliwe, że odrobinę bardziej w ten A oni co tutaj robią?
Miałem sześć, słyszycie? Miałem sześć.
Jak już podkreślałem, przyjaciół nie wydaje mi się.
No to dzisiaj testujemy Gina. Idziemy na duo. Wreszcie mam Gina, ja muszę grać na koncie mojego kolegi, jak mi pożyczy. Ja trzy razy na stracie w trybie duo, ale ja chcę wbić dzisiaj jeszcze skina. Wow. Tu nie mam w sklepie ten zły Gina, ale ja niego nie kupię.
Chodź, zabij, to mi się nie udało. Da, ja ją zabiję. Albo nie. Jestem naprawdę... Nie wiedziałem, że mi się z tego megaboxa.
Jak to fryzjer? Tego się nie spodziewałem.
A nieważne. Patrzcie, bo mam misję na stówkę. Film dzisiaj zrobimy. Może jeszcze jakieś inne misje. Mam tytuł już odcinka. No i naładuj sobie. Ale mnie dojechał. Epic Gamer. Ciekawe, czy jest taki epic z tym Barleyem. O, jeszcze chciałem wam przypomnieć, że jutro o godzinie trzynastej live na kanale Maciej kropka P N. Jak chcecie zobaczyć ten live'ik, to oczywiście wpadaj na kanał. No, nawet go, ją, ją już pokonałem, tą Nitę. Drugi win. Druga ranga, jeszcze jeden win. No to ja się bardzo cieszę. Jeszcze może raz zagramy, jeszcze jak już zrobimy tą misję, to zagramy jeszcze tym Star Powerem do max. Ale to było niesamowite. Patrzę tak. Pewnie gadżet. Patrzę sześć. Takie dwa, dwa przedmioty świecące się. Yy, sorki, że nie nagrałem. O, ej, patrzcie, co zrobię. Robię takiego trickshota. No nie, nie udało się.
Barbie, co przygotowałaś na konkurs portretowy?
O nie, bota przeciągnąłem.
Chyba wiedzą, każdy chce choć trochę z matematykę, to wszędzie wam
No. I misja już zrobiona.
Nie kaszale, halo!
Mama to strasznie zmieniła Kiedyś mieszkała projektanta mody, więc często mówi o modzie.
Ja nie, świe- nie świeciłam. Halo!
Za często. Liczę na to, że bardzo dobrze się nią zajmiecie, dziewczynki.
No i później skin do handlarz Gale.
Karmimy ją dwa razy dziennie. O! Tylko nie noście kraty i pasków. Nie toleruję tego połączenia.
Nie martw się, Casey. Jest w dobrych rękach. Prawda, Bello? Cześć, Trey. A co cię tak pochłonęło?
Jeśli już musisz wiedzieć, to kupuję dla mamy prezent na urodziny.
Bardzo miło.
Miło? Znasz moją mamę. Ona nie lubi miłych rzeczy. Nie mam pojęcia, co jej kupić.
Hej, gotowa na lekcję? Ja, Leki, skoczymy gdzieś razem? Tami? Dlaczego się tak ubrałaś? Dlaczego w ogóle tak wyglądasz?
Lena!
Podoba się? Chciałam spróbować czegoś nowego.
Lena, jesteś?
Właśnie, a propos, może po szkole zaplanujemy jakąś zbiórkę dobroczynną?
Lena!
Poszedłem za mamę.
Pomogę wam z pracą domową.
Ale idziemy zaraz do Vivo.
Może.
Jak byłaś?
Wspaniale! Jak pewnie ktoś szukał, to będę częstować mlekiem i ciastkami tych nieszczęśników w kozie.
Ja nie byłam, tu Nie kłam. Wycika się i tyle.
Na razie, kochane.
Proszę cię.
Cykniemy sobie potem fotkę.
Słyszysz?
Czy ona straciła rozum? Tak. I nowy wzięła od Barbie.
Teraz wjadę w niego.
Smacznego obiadku! Hej, Stacy! Super ta opieka! Mówiłam, że to proste.
Lena!
Nie ma się o co martwić. Co masz na sobie? Co masz na sobie? E, Stacy mi to dała. Tak myślałam. Uwielbiałam tę koszulkę.
Zapraszam do mnie! Mam bananowe babeczki! Prosto z piekarnika!
Dobra. No jest win. No to taki teścik był.
Teścik, no i ja się cieszę, że Gina brakuje mi właśnie teraz tylko no tych. Ileś tam trzysta ileś, czy jak tam pięćset sześćdziesiąt, pięćset sześćdziesiąt mi brakuje chyba. Jakie pięćset sześćdziesiąt?
W sumie to nic wielkiego, prawda?
dwieście sześćdziesiąt, tak.
W końcu naśladowanie to rodzaj
dwieście czterdzieści, kto to wie, ja nie, teraz nie policzę, bo nie mam czasu.
Czym jest komplement?
Widzimy się, papa.
Imitacja nigdy nie jest tak dobra.